Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, chyba niestety będę musiał, bo tak właściwie nie chciałem tego robić, ale będę musiał się odnieść do tej internetowej błazenady, którą ostatnio nagrał kolega Majki u siebie na kanale. Nie wiem, czy on w ogóle zdaje sobie sprawę, jakie to konsekwencje za sobą niesie, bo ten materiał obejrzała moja rodzina, wszyscy moi znajomi i to czy niestety trzeba będzie wyjaśnić. No, chciałem to najpierw olać w ogóle totalnie, ale no niestety tego tak nie można zostawić. Ale to oczywiście to na moim kanale. Będziecie mieli ochotę, to obejrzycie. Nie będziecie mieli ochoty, to właściwie tylko słowo jest do niego, więc nie będziecie nawet musieli tego oglądać. Dobrze. Przejdźmy, moi drodzy, do rzeczy bieżących u nas w sklepie. Aby nie było tak smutno, to jutro się wybieram na lód. Już sobie tu wszystko przygotowałem. Troszeczkę muszę pouzupełniać, no mam nadzieję, że no wiem, że aż takie okonie to raczej brać nie będą. No ale jak to mówią, jak to się mówi, trzeba się cieszyć ogólnie z czasu spędzonego też na rybach, a nie liczyć zawsze na jakieś totalne potwory. Moi drodzy, nasze wyprzedaże, bo cały czas trwa akcja Super Sale, widzieliście to u nas na stronie, na sklep wędkarski Zadzior. Marcinko, bierzesz?
Tak.
Dzięki. Do wyprzedaży dorzuciliśmy również żyłki, więc jakbyście na przykład sobie chcieli jakąś żyłeczkę wziąć na Trout Are, to mamy tutaj bardzo fajne, specjalistyczne żyłki, które teraz będzie można kupić w bardzo fajnych cenach. Do wyprzedaży, bo w wyprzedażach są i wędki, kołowrotki, i obrotówki, i woblery. Dorzuciliśmy również, moi drodzy, plecionki. Więc tam też za jakieś w ogóle śmieszne pieniądze będziecie mogli sobie kupić plecionkę, na przykład za 13 zł, bo w tym momencie chyba teraz najtańsze plecionki tyle kosztują u nas w wyprzedaży. A teraz sobie przejdziemy chyba do takiej najfajniejszej rzeczy, jeśli chodzi o dzisiejszy rozkład dnia. To przejdziemy sobie do Emerbajców, bo przyjechały Emerbajcy.
Sklep Wędkarski Zadzior, słucham.
Tutaj już idziemy do Piotra. Piotrze, coś tam opowiesz, co tam z Emerbajca przyjechało?
Przyjechało 12 kolorów trzynastek.
O, pokażesz, bo gdzie to, bo myślałem, że to gdzieś leży.
No leży.
A, bo tu już jest wszystko przygotowane do powieszenia.
Tak jest.
Moi drodzy,
Motor Oil, fiolety.
są trzynastki. Pokażmy, jak to pięknie wygląda.
Są trzynastki.
Blue melony.
Tu musimy zaznaczyć, bo tak, przygotował Krzysio z MR Batesa Motor Oil i to taki Motor Oil jak chciałem. I na każdym opakowaniu jest taka malutka karteczka, uwaga, może barwić inne kolory. Więc Motor Oil do oddzielnej przegródki, chyba że lubicie pobarwione gumy, ja na przykład uwielbiam, jak one się właśnie pobrudzą od Motor Oil, to super to wygląda.
Tylko ten kolor. Złoty, perła, melon, seledyn,
Zobaczcie na tą perłę. Zobaczcie na tą perłę, jak to wygląda.
perła zielony. To jest nowy odcień Opal Pinku.
Czyli to jest nowy, no to jest nowy pink jakby, Opal Pink.
To jest nowy, jak gdyby, tak, dokładnie.
Czyli pinka już nie mamy ogólnie, mamy Opal Pinka.
Znaczy jest Opal Pink, był troszeczkę inny kolor.
No. Aha.
On zmienił, bo coś mu tam nie wychodziło, natomiast jest, to jest dużo fajniejszy.
Ale to jest fajniejsze dużo. Bo to tak w taki, bo to wchodzi w taki fiolet tak naprawdę.
Tak, no to jest właśnie ten Opal Pink.
Słuchajcie, no tu mamy melona, nieśmiertelny seledyn oczywiście.
Seledyn. Oj.
Dobra, co tam mamy dalej?
No to trzynastki, 55.
55, pięknie.
Tak samo. Opal Pink, Motoroid, tak.
I też jest, teraz jest Motor Oil.
No i dychy.
No i dychy. No i dychy we wszystkich kolorach fajnych, też tych nowych. No i super. A co tam na dole jeszcze coś jest?
Nie, nie, pusty
Nie. No to tak, no to można powiedzieć,
55, dychy i trzynastki.
to MR Baits, no trzeba przyznać, że się naprawdę, znaczy ja nie wiem, na ile tego starczy, tak.
Już się sprzedają.
Już się sprzedają?
Ja tylko wrzuciłem na stronę i już mam zamówienie na 13.
No to widzę koledzy wędkarze, że nie próżnujecie. Nie próżnujecie. No i dobrze, bardzo fajnie. Nie wiem, czy mogę mówić, co tam wyprawia towarzysz Gugała, bo do niego dzisiaj zadzwoniłem ogólnie, spytać się, co tam na rybach, czy coś bierze. No i oczywiście nie chcę palić mu tematu, bo wiem, że on to będzie chciał nagrać do siebie na kanał, ale wychodzi na to, że to będzie po prostu mega petarda. To, co on powrzuca, to, co tam się dzieje na tej łososiowej rzece, to no grube historie. Oj, grube historie, fajnie. A zazdroszczę. A zazdroszczę. No ale mam nadzieję, że u nas też będzie fajnie. Tym bardziej, że jedziemy sobie nad jezioro z kolegą Hubertem i ze Spławikiem z nad Wisły, więc myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawie. O, ja jeszcze Wam pokażę, co sobie wziąłem. Wziąłem sobie taki... To jest to dla mnie, Piotrze, tak?
Tak, tak.
Wziąłem sobie taki multiplikator.
O, od Lucky Johna, bo co jest ważne, taki multiplikator nie skręca żyłki, a jednak ta skręcająca się żyłka to jest mega upierdliwa rzecz, więc to sobie wziąłem. No i wziąłem sobie, tu przymierzałem, wziąłem sobie tą pierwszą bieliznę i drugą bieliznę. O, wyleciało. Tak. I jeszcze Wam pokażę, jeśli szukacie naprawdę dobrych, mega dobrych żyłek podlodowych, to mamy coś takiego jak Mikron. To jest moim zdaniem najlepsza żyłka podlodowa, jaka jest na rynku. Specjalnie żeśmy ją zamówili. Oczywiście cały czas dostępne są żuczki, mormyszki, wszystko Wolfram od Lucky Johna. Ja Wam pokażę, jak to wygląda. Tak to się, moi drodzy, prezentuje. Ja wiem, że tutaj super jakoś dużo nie widzicie, ale mogę Wam pokazać, co ja sobie wziąłem. <clears throat> Z żuczków i z mormyszek. O, ja sobie wziąłem coś takiego. Wziąłem sobie takiego żuka. To jest fajny taki podłużny kształt, który na przykład zawsze się bardzo fajnie sprawdzał na gnojnie. Wziąłem sobie też takiego, no, taką oskę czarną. To też powinno być niezłe. Co tu jeszcze mamy? O, takiego kolorowego. One też lubią coś takiego czasem zażreć. O, takie coś sobie wziąłem. Mniejszy, większy, w kolorze biało-różowym. Czasami okonie uwielbiają biały kolor nawet pod lodem. No i tu taka mormycha. Oczywiście balansówki i te przynęty Ossa. Muszę to wypróbować, czy to będzie faktycznie działać. Czyli przeciągamy przez to żyłkę, zakładamy kotwiczkę i łowimy i to tak powinno fajnie podskakiwać. Tak więc zajebiście, najfajniejsze, że weekend nad wodą, no, na lodzie, ale nad wodą. Dobrze, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się na razie. Cześć.